Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu proces biznesowy Likwidacja PP z perspektywy portalu użytkownika profesjonalnego. Celem niniejszego scenariusza jest sprawdzenie możliwości realizacji procesów 2.4, wyprowadzenie użytkownika KSE z punktu pomiarowego oraz 2.2, aktualizacja charakterystyki PP przez OSD w sytuacji, kiedy użytkownik KSE jest wprowadzony do PP, nie posiada żadnej aktywnej umowy i definitywnie zrezygnował z korzystania z energii elektrycznej w ramach tego PP. Stanem początkowym jest odebranie przez OIRE od OSD komunikatu powiadomienie o wyprowadzeniu dotychczasowego użytkownika KSE. Stanem końcowym z charakterystyki PP zostaje wypisany dotychczasowy użytkownik KSE, a sama charakterystyka PP zostaje dezaktywowana i nie może uczestniczyć w procesach rynku energii. Teraz przejdę do prezentacji funkcjonalnej procesów w systemie CMS. Jestem zalogowany w roli rynkowej jako OSD. Z górnej belki wybieram procesy, usługi sieciowe i migracja użytkowników, wyprowadzenie użytkownika KSE z PP. Otwiera się stosowny formularz, w którym uzupełniam niezbędne dane, takie jak kod PP, data wejścia w życie oraz podaję klientów przypisanych do danego PP. W tym przypadku klikam przycisk plusa. Uzupełniam typ użytkownika KSE. Jest to osoba fizyczna nierezydent. Do tego podaję typ identyfikatora. Identyfikator zgodny z eIDAS CK0307 i podaję inny identyfikator osoby fizycznej. Klikam Zapisz. Finalnie klikam przycisk Prześlij. Jak widzimy, operacja została zakończona sukcesem. Kolejnym krokiem jest aktualizacja charakterystyki PP. W tym celu przechodzę z górnej belki również do procesów, usługi sieciowe i migracja użytkowników, aktualizacja charakterystyki PP. Podaję kod punktu pomiarowego, kategorię aktualizacji. W tym przypadku będzie to zmiana statusu przyłączenia PP CK0414 oraz datę charakterystyki PP. Klikam Wybierz i klikam przycisk Zmiana statusu przyłączenia PP.
Otwiera się kolejny formularz procesu 2.2. Tutaj zmieniam status przyłączenia PP na zlikwidowany i określam typ zgłoszenia aktualizacji jako powiadomienie. Podaję również datę i czas zmiany charakterystyki PP. Finalnie klikam przycisk Prześlij. Jak widzimy, dane zaktualizowane poprawnie. Od razu pojawił się widok punktu pomiarowego i status przyłączenia PP zlikwidowany. Możemy przejść również do użytkowników. Identyfikacja użytkownika jest w tym momencie pusta. Dziękuję za uwagę.